Witam Państwa serdecznie w pierwszym dniu nowego roku. To czas podsumowań i snucia planów na przyszłość. A do podsumowania tego, co wydarzyło się w naszym regionie i co się jeszcze wydarzy w nowym 2009 roku, zaprosiłam trzy najważniejsze osoby w naszym województwie, a są ze mną pani prezydent stolicy Hanna Gronkiewicz-Waltz, wojewoda mazowiecki Jacek Kozłowski
Dzień dobry.
Dzień dobry.
i marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik. Witam pięknie. Pani prezydent, największy sukces tego roku, minionego roku.
No myślę, że to było wiele inwestycji, takich jak zakończenie pierwszej linii, budowy pierwszej linii metra, to były 4 stacje w ciągu 2 lat i ogromny węzeł Młociny, to były też cztery parkingi, parkuj i jedź, zakończenie, no w ogóle kontynuowanie, a potem zakończenie rewitalizacji krakowskiego Przedmieścia, ponad 100 kilometrów dróg w Warszawie, które mają zupełnie nową nawierzchnię. Jednym słowem bardzo dużo inwestycji, ponad 2 miliardy złotych w tym roku, zarówno na cele ogólnomiejskie, jak i dzielnicowe, boiska, przedszkola, drogi też oczywiście w poszczególnych dzielnicach, które już dawno nie były przeprowadzone bądź remontowane. Jednym słowem przede wszystkim inwestycje i zakończenie pewnych rzeczy, rozpoczęcie nowych, tak jak Centrum Nauki Kopernik.
O tym też będziemy mówić, panie wojewodo. Największy sukces pana.
Ja również chcę powiedzieć o inwestycjach. Wydaje się, że taką najważniejszą rzeczą i cieszę się, że to się w dużym stopniu udało, było przyspieszenie wydawania decyzji dotyczących największych inwestycji infrastrukturalnych w naszym województwie. A tu zacznę od Stadionu Narodowego.
Czyli budowa obwodnic.
Rekordowy chyba, bo półtora miesięczny termin wydania pozwolenia na budowę Stadionu Narodowego, którego budowa dzisiaj idzie i to widzimy w oczach. Muszę to podkreślić, dzięki znakomitej współpracy z panią prezydent, z miastem stołecznym Warszawa. Po drugie, obwodnice. Obwodnice, nie tylko fragmenty obwodnicy Warszawy, na które udało się wydać pozwolenia na budowę, ale obwodnica autostradowa Mińska Mazowieckiego, obwodnica Mszczonowa, obwodnica Żyrardowa, obwodnica Serocka, to wydane pozwolenie na budowę. No i otworzyliśmy obwodnicę Wyszkowa, obwodnicą Płońska. Już przed świętami pojechały pierwsze samochody, chociaż wymalujemy, Generalna Dyrekcja wymaluje oznakowania poziome dopiero na wiosnę, ale już ruch jedzie. Obwodnica Jabłonny to też w tym roku przecież pojechały samochody, obwodnica Jabłonny. Myślę, że ten rok był dobry dla kierowców w województwie mazowieckim, ale myślę, że następny będzie jeszcze lepszy.
A jaki był w naszym regionie, panie marszałku?
To był dobry rok. Również zrealizowaliśmy szereg inwestycji. Ja z kolei bym zwrócił uwagę na dwa obszary. To jest przede wszystkim kolej.
Myślę, że jest znaczący postęp, jeżeli chodzi o wyposażenie kolei mazowieckich. Na tory wyjechało 10 bardzo nowoczesnych pociągów firmy Stadler. Wyjechały też wagony piętrowe typu push-pull.
No tak, panie marszałku, ale muszę tutaj dodać, bo pewnie widzowie też słuchając o tym wiedzą, dlaczego one się nie mieszczą w tunelu średnicowym.
Myślę, że... Wie pani, myślę, że nie mieszczą się dlatego, że popełniono błąd przy jego remoncie. Natomiast ważne jest to, że jeżdżą na trasach szczególnie obciążonych i ten problem staramy się rozwiązywać w ten sposób, że przez tunel jeżdżą pociągi, które się mieszczą. Natomiast oprócz tych kolejowych inwestycji bardzo znaczących, które znacząco poprawiły warunki podróżowania, chociaż one jeszcze nie są doskonałe, to myślę, że tutaj wspólnie z miastem stołecznym Warszawą jako pewien sukces możemy poczytać sobie zakończenie prac i przyjęcie wspólnego biletu i dalszy jego rozwój, czyli ułatwienia komunikacyjne.
No właśnie, skoro o wspólnym...
Drugi ważny obszar, jeżeli można, drugi obszar, na który chciałem zwrócić uwagę z punktu widzenia regionu niezwykle istotny, to autentyczny sukces samorządowego instrumentu wsparcia rozwoju Mazowsza, czyli ponad 200 milionów skierowanych na infrastrukturę do tych gmin i powiatów, które mają najniższy poziom dochodów. Zostało dostrzeżone również na poziomie europejskim, bo Kongres Władz Lokalnych i Regionalnych Rady Europy przyznał Mazowszu bardzo prestiżową nagrodę, którą odbierałem w Strasburgu w grudniu.
Wspomniał pan o wspólnym bilecie. Od dziś Jabłonna, Józefów, Legionowo, Lesznowola, Nieporęt, Otwock, Ożarów, Piaseczno, Wieliszew i Wołomin ma wreszcie ten wspólny bilet. Wspólny bilet, który państwa łączy, panią prezydent i pana marszałka.
Tak, to jest takie, powiedziałam, nasze bardzo udane dziecko. Wszyscy obiecywali, a myśmy...
Ale udane, panie prezydent, po 4 latach dopiero udało się całej aglomeracji warszawskiej osiągnąć ten cel.
No myślę, ale w końcu się udało, bo o wspólnym bilecie mówiono nie tylko przez 4 lata, ale przez chyba kilkanaście lat. I nie udało się, a teraz już mieszkańcy od dzisiaj, od 1 stycznia mogą jeździć w całej aglomeracji, bo to jest ta pierwsza strefa. Myślimy już teraz o kolejnej strefie kolejnego biletu, ale już cała ta strefa podstawowa, aglomeracyjna dojeżdża na wspólny bilet, to jest ogromne osiągnięcie.
Dlaczego tak długo to trwało, proszę powiedzieć? Dlaczego Koleje Mazowieckie, spółka należąca do samorządu województwa, ZTM podległy Urzędowi Miasta Stołecznego Warszawy nie mogło się porozumieć, żeby mieszkańcy, w końcu pasażer z Wołomina dojeżdżający do Warszawy też tu wydaje pieniądze, robi zakupy.
Pani redaktor, trzeba mieć świadomość, że samorządy w ogóle przejęły na siebie ciężar transportu kolejowego od niedawna, a spółka Koleje Mazowieckie jest pierwszą pilotażową spółką w całym kraju, jeżeli chodzi o samorząd wojewódzki. Podobnie Szybka Kolej Miejska jest przecież tak naprawdę od kilku lat funkcjonuje i cały ten system jest Bardzo skomplikowany i mimo naszej dobrej woli i pani prezydent i mojej, no, trwały po pierwsze uzgodnienia, po drugie rozwiązania, które mają charakter informatyczny, logistyczny, rozliczeń wzajemnych. To nie jest proces prosty. Więc ja myślę, że trzeba się cieszyć z tego faktu, że dzięki naszej determinacji, decyzji politycznej, którą wspólnie podjęliśmy, ten wspólny bilet mamy i będziemy dążyli do tego, żeby na terenie całego Mazowsza były jednorodne nośniki, które będą umożliwiały korzystanie z różnych środków transportu publicznego, ale też innych usług.
Jest to problem jednak kosztu dla każdego z nas. I ZTM, właściwie 60% kosztów wspólnego biletu pokrywa Warszawa, no jest najbogatsza, pokrywa. I inni też muszą, ale tak.
Ale i samorząd województwa 182 miliony w tym roku przeznaczy na dotacje dla kolei.
Tak, tak. Więc ja mówię, że my w 60%, ale oczywiście o te pieniądze zawsze są negocjacje i słusznie to znaczy, że każda złotówka jest liczona. No i w końcu
Ja pytam o to
Ale
się udało policzyć.
Państwa, dlatego że
ja, pani redaktor, jeśli pani pozwoli, bo jak był burmistrz Berlina w Warszawie na zaproszenie pani prezydent, to opowiadał, że Berlinowi zajęło to 8 lat. 8 lat samych negocjacji. Londyn tworzył taki system, gdzie jest wspólny bilet łączący samorządy otaczające Londyn przez kilkanaście lat. Ja bym zadał pytanie, dlaczego to się udało, a nie dlaczego tak długo to musiało trwać.
ja pytam o to Państwa, dlatego że mieszkańcy zwykle oskarżają samorządy, własne samorządy o to, że się nie starają, że nie potrafią zdobyć środków i nie wynegocjować odpowiednich
Ja chcę powiedzieć, że po raz pierwszy Mazowsze i ja
Panie redaktor, przyjmijmy zasadę, że się wszyscy staramy, że jest duża życzliwość, że oczywiście w budżetach też samorządy muszą znaleźć środki na dopłatę i rozbudowujmy ten system i cieszmy się z tego.
kwot, a to w końcu są spółki państwa.
I myślę, że to, że weszliśmy w rok 2009 właśnie z tym wspólnym biletem, jest wspólnym naszym sukcesem.
myślę, że w ogóle, bo należałoby jeszcze powiedzieć coś takiego bardziej, bardziej ogólnego.
No to teraz
Ten rok, w moim przekonaniu, to był pierwszy rok w historii województwa mazowieckiego od 10 lat, kiedy ono istnieje w tym kształcie. Pierwszy rok, kiedy harmonijnie współpracowaliśmy w tym trójkącie.
Właśnie, tak, tak.
Samorząd województwa z samorządem miasta stołecznego Warszawy i z administracją rządową w województwie.
Na przykład myśmy
Po raz pierwszy nie było między nami konfliktów. Po raz pierwszy widzimy pozytywne efekty tej współpracy. Wspólny bilet jest jednym z przykładów. Stadion Narodowy, o którym wspomniałem, drugim. Wspólne przeciwdziałanie klęskom trzecim przykładem. Można by tych przykładów mnóstwo podawać.
fundusze unijne, które są, dbamy o to, na przykład Krakowskie Przedmieście otrzymało niewykorzystane środki, prawda, pan marszałek wojewoda dał z kontaktu wojewódzkiego na skwer Hoovera, także jest taka harmonijna współpraca.
było o współpracy i sukcesach, teraz trudniejsze zadanie, największa porażka, pani prezydent.
Myślę, że porażka to należy do recenzentów, ale to, na co ja trochę narzekam, że ta machina biurokratyczna idzie wolniej niż ja bym sobie tego życzyła, czyli przesuwamy pewne terminy, prawda, przetargów, ponieważ a to są pytania, to inne rzeczy.
Myśli pani o Moście Północnym, o Moście Krasińskiego?
Tak, no po raz pierwszyśmy my przesunęli ten termin ze względu na 600 pytań, ale myślę, że te procedury zawsze ja bym chciała, żeby były trochę szybsze i to czasami można powiedzieć, no, spędza sen z powiek. Także, ale
Druga linia metra nie spędza pani snu z powiek?
druga linia metra, myśmy w ogóle podjęli ambicje wtedy przyspieszenia, żeby była. Natomiast no, zgodnie z wcześniejszymi planami, mam nadzieję, że 15 lutego, jak otworzymy koperty, że już będzie znany wykonawca drugiej linii i że nie będzie 6 miliardów, no, które nawet
I nie będzie 6-miliardowej kwoty. Budżet Warszawy nie udźwignie.
Jaspers i budżet i Jaspersen, który oceniał, stwierdził, że przy tej braku opłacalności nawet by i fundusze unijne, których jest bardzo dużo, bo 900 milionów euro by nie zostały rozdysponowane. Także robimy to za pomocą, powiedziałam, takich narzędzi nie na zasadzie przypadkowej, tylko wszystko jest dokładnie obliczone.